Nie jestem pewna, czy materiał nie wyjdzie trochę chaotycznie, ale w sumie produkcja, o której będę opowiadać, jest chaotyczna i nawet teraz zastanawiam się jeszcze w toku tworzenia tego materiału, czy ta forma mi odpowiada, czy wystarczająco popłynęłam z nurtem Lanthimosa, z tym, w jaki sposób wynurzają się jego sny, jego fantazje, jego opinie w bardzo absurdalny sposób, bowiem mamy do czynienia z tryptykiem. Tryptykiem, który trwa prawie 3 godziny, 2 godziny 45 minut i dzieje się tam absurdalnie dużo. I tak się zastanawiam, czy nie lepiej odebrałabym to jako trzy osobne historie wypuszczone w trzech odstępach czasu, nawet jeżeli miałyby to być krótkie historie, chociaż uważam, że niektóre wymagają dodatkowego komentarza i spokojnie mogłyby z tego powstać trzy pełnometrażowe filmy. A tak przy trzeciej historii, chyba najbardziej odklejonej i też najbardziej chaotycznej, ale też nie wiem, czy na moją percepcję właśnie nie wpływa to, że to była już trzecia historia i właśnie przy niej odczuwałam już spore zmęczenie materiału. No ale właśnie, czy to przez to, że mamy 2 godziny 45 minut i trzecią historię najbardziej odklejoną, czy to właśnie przez to, że ona jest faktycznie chaotyczna? Porozmawiajmy sobie na ten temat, bo zdecydowanie jest o czym opowiadać, tylko że chciałabym ostrzec, że mogą pojawić się tutaj spoilery. Będzie sekcja typowo spoilerowa, ona zostanie wydzielona, ale ogólnie w toku materiału jakieś mniejsze spoilery mogą się pojawiać, bo jest to film, o którym trudno się mówi bez spoilerów. Ja ogólnie nie do końca wiedziałam nawet, o czym on będzie i zdecydowanie polecam takie podejście. Bo wiecie, kiedy recenzowałam film Strange Darling, no to to było jasne, że najlepiej w ogóle iść w ciemno, nie wiedzieć nic, no bo ten film bazuje na zwrotach akcji, zaskakujących zwrotach akcji i nadal bardzo mocno polecam tę produkcję i moją recenzję. Natomiast w przypadku nowego Lanthimosa, w przypadku Rodzajów Życzliwości, sytuacja jest zgoła inna, no bo cokolwiek by się powiedziało o tym filmie, to nie będzie taki stricte spoiler, no jeżeli się nie zaspoileruje oczywiście zakończenia, ale są kwestie, które wypadają dość płasko, gdy się o nich mówi. Gdy w ogóle podsumowuje się poszczególne historie, to nie oddaje tego, co wynurza się z tych snów Lanthimosa, więc to jest produkcja, którą po prostu trzeba obejrzeć, trzeba popłynąć z tym nurtem i to jest też rodzaj filmu, z którym albo się płynie, albo nie.
Chociaż pojawia się bardzo ciekawa kwestia, bowiem on intryguje od samego początku i nawet jeżeli coś tam Wam po drodze zgrzyta, to wydaje mi się, że chce się zobaczyć to zakończenie, te zakończenia, chce się zobaczyć, jak te historie się splatają, czy w ogóle się splatają, więc jest w tym filmie pewien magnetyzm, magnetyzm, który sprawia, że trudno oderwać się od ekranu, nawet jeżeli właśnie w tej trzeciej historii wkrada się mnóstwo chaosu i wkrada się znużenie. Ja mam na imię Ola i dzisiaj biorę na warsztat Rodzaje Życzliwości, produkcję, która robi wrażenie, jeżeli chodzi o obsadę, robi wrażenie, jeżeli chodzi o kwestie techniczne, bo jest to specyficzny obraz, ale jeżeli chodzi o samą fabułę, no to tutaj oceny pozostają Wam, bo każdy, wydaje mi się, że każdy wyciągnie z każdej historii coś zupełnie innego. I to są właśnie sytuacje zaprezentowane na bazie logiki snów, więc spokojnie można te opowieści interpretować na bardzo różne sposoby i większość interpretacji po prostu będzie poprawna. Ja przedstawię swoje wnioski z tych historii, ale jestem bardzo ciekawa Waszych, tego co Wy wyciągacie z tego, co wynurza się właśnie z wizji Lanthimosa. I jako że w rodzajach życzliwości mamy do czynienia z tryptykiem, no to dostajemy trzy opowieści i tylko jedna opowieść ma scenę po napisach, która jakby sprawia, że ta cała historia, całe rodzaje życzliwości mogą się zapętlić. Każda z tych historii zatytułowana jest, w tytule przynajmniej pojawia się inicjał mężczyzny R.M.F, który tak naprawdę nigdy nie jest rozłożony na czynniki pierwsze w tej produkcji, więc tutaj również pole do interpretacji jest bardzo duże. Bardzo ciekawa kwestia jest jednak taka, że ten R.M.F to postać, która nie ulega zmianom. Myślę, że tyle mogę powiedzieć, bo wszyscy inni bohaterowie, w których wcielają się znani aktorzy, mamy tam całą plejadę gwiazd, oni są rotowani w tych historiach. Oni realizują różne funkcje w tej dynamice władzy, bo jeżeli chodzi o taki ogólny temat rodzajów życzliwości, no to właśnie wydaje mi się, że dynamikę władzy można wyciągnąć na powierzchnię, na pierwszy plan. W każdym razie ten R.M.F pozostaje bez zmian, a jednak odgrywa bardzo istotną rolę i sprawia, że dzięki niemu te historie się przeplatają. Dzięki motywom, które są tutaj centralne, które pojawiają się w każdej historii, tylko że różni bohaterowie dostają różną pulę motywów w zależności od tego, jakie decyzje w życiu podjęli i w jakim punkcie życia ich poznajemy. No i w związku z tym, jakbym miała tak w telegraficznym skrócie podsumować te opowieści, przypowieści chyba trzeba powiedzieć o motywach biblijnych, pozornie biblijnych, ale na pewno jakieś elementy są tutaj zaczerpnięte, też będzie osobny paragraf. Jeżeli chodzi właśnie o pierwszą opowieść, to koncentruję się na dynamice władzy w środowisku pracy. Mamy toksyczną relację na linii pracodawca-pracownik, co bardzo mocno odbija się na życiu prywatnym pracownika i tutaj takim centralnym motywem jest kapitalizm i konsumpcjonizm.
Konsumpcjonizm. Te dwa wybijają się na pierwszy plan, ale całość jest poddana logice snów, więc mamy mnóstwo absurdalnych, nielogicznych sytuacji, które po zakończeniu można sobie poskładać w jakąś całość wedle uznania. Jeżeli chodzi natomiast o drugą opowieść, to dynamika władzy, ale w domu, bo dotyczy relacji kobieta-mężczyzna, mąż-żona. Żona wraca do domu, chociaż została uznana za zaginioną i mąż zaczyna się dziwnie zachowywać. I mamy zaprezentowane właśnie wykorzystywanie władzy na tej linii. Ta opowieść jest moim zdaniem najbardziej lynchowska, najbardziej miesza się tutaj fantazja z rzeczywistością, a przynajmniej na pierwszy plan jest to najbardziej wyciągnięte, bo logika snów jest najmocniej zaprezentowana w trzeciej, najbardziej chaotycznej w moim mniemaniu historii, która opisuje relacje władzy, jednostka, kult, sekta i wykorzystywanie relacji właśnie na tym poziomie. I generalnie we wszystkich tych opowieściach chodzi o poczucie przynależności, akceptację, o wbijanie się do pewnych grup, wspinanie się na pewne poziomy i to wszystko kosztem utraty cząstki siebie, a nawet nie tylko cząstki, bo całej duszy. Tak jak wcześniej wspominałam, ten RMF pozostaje bez zmian. On cały czas jest jednostajny, konstans. Natomiast nasi bohaterowie się zmieniają, zmieniają się ich wartości, chociaż uwypuklone są ich podstawowe potrzeby. I to jest bardzo ciekawa kwestia, bo takie potrzeby jak głód, jak pragnienie, jak potrzeba bliskości, potrzeby seksualne, one się tutaj cały czas rotują, cały czas się przeplatają, tylko że różni bohaterowie różne te pule potrzeb dostają i przez to można mieć dysonans oglądając cały film po prostu za jednym posiedzeniem, bo zacierają się te granice między bohaterami. Zaciera nam się to, w jaki sposób dana potrzeba była zaprezentowana w historii A, w historii B i historii C. I nie wdając się jeszcze w jakieś potężne spoilery, to wydaje mi się, że kluczem do zrozumienia rodzajów życzliwości jest utwór otwierający ten film, Sweet Dreams, i kilka wersetów, które pojawiają się w tym utworze. Właściwie w nich tak naprawdę zawiera się ta cała dynamika tego filmu. Właśnie w tym, że każdy kogoś chce wykorzystać. Ktoś chce być wykorzystywany, ktoś myśli, że chce być wykorzystywany i ktoś to wykorzystuje. Wykorzystuje, przekracza granice, przekracza normy społeczne i to wszystko właśnie zawiera się w tym kluczu, który dostajemy już na samym początku tej historii. I to może umknąć. Wydaje mi się, że jeżeli macie problem ze zrozumieniem tego filmu, albo może nie ze zrozumieniem, bo to nie jest jakieś skomplikowane, wielkie dzieło, ale bardziej z popłynięciem z nurtem tego filmu, to dobrze przyłożyć właśnie te kilka wersetów utworu Sweet Dreams i wydaje mi się, że wtedy wszystko staje się chociaż trochę jaśniejsze. I tak naprawdę, jeżeli chcecie faktycznie poczuć ten film, jeżeli chcecie sobie wyrobić własne zdanie na jego temat, do czego gorąco zachęcam, to tutaj musicie przestać oglądać tę recenzję i wrócić do niej później. Będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie znać, co o tym filmie w ogóle myślicie, jak Wy go interpretujecie i jak na Was wpłynął, bo różne wnioski potem mogą się kołatać w głowie. W każdym razie teraz będą pojawiać się już kwestie znacznie bardziej spoilerowe, więc chciałam ostrzec, żeby nikomu nie popsuć zabawy. Też na samym początku tego materiału była plansza informująca właśnie o tym, że tu są takie większe spoilery. I zacznijmy sobie od historii numer 1 chronologicznie, chociaż tak się zastanawiam, czy nie powinnam zacząć od historii numer 3 i zburzyć trochę chronologię tych wydarzeń, bowiem tak jak wcześniej wspominałam, mamy po trzeciej historii scenę po napisach, która może wskazywać na pętlę zdarzeń, bowiem R.M.F. w tej trzeciej historii zostaje wskrzeszony, a w pierwszej historii ma zostać zamordowany. Mamy do czynienia z cyklem życia, więc wydaje mi się w ogóle, że te historie można sobie dowolnie układać i dowolnie je oglądać w dowolnej konfiguracji, dlatego wcześniej też podkreślałam, że na spokojnie, może z czystszą głową i lepiej oglądałoby się to jako trzy osobne filmy, nawet krótkie w stylu Wesa Andersona, nawet w stylu właśnie tego, co wypuścił na Netflixie, bo wtedy mocniej można by było to chłonąć, a tak trochę jesteśmy przytłoczeni tym absurdem zdarzeń, łańcuchem absurdu zdarzeń. W pierwszej historii, tak jak wcześniej wspominałam, dostajemy dynamikę władzy pracodawca-pracownik. Tytuł Śmierć RMF-a i wszyscy bohaterowie w tej historii, praktycznie wszyscy ważni bohaterowie w tej historii mają imiona rozpoczynające się od literki R. Raymond, Robert. Tu mamy tę główną dynamikę władzy. Okazuje się bowiem, że Robert, w którego wciela się Plemons, on zdaje relację ze wszystkiego, co dzieje się w jego życiu, swojemu szefowi. Mówi to, co czytał przed snem, kiedy uprawiał seks z żoną, co jadł na śniadanie, czego się napił po pracy. Problem polega na tym, że to nie jest tak, że on dokonał tych wyborów i zdaje raport szefowi z tego, co się wydarzyło, tylko szef i tak to ustalił i on i tak wie, co się wydarzyło. Plemons, wcielający się w Roberta, on nie ma żadnej wolnej woli. Wszystko, co się dzieje, począwszy od tego, czy żona zajdzie w ciążę, czy w ogóle będzie jego żoną, to zostało zaplanowane, ukartowane, zapisane przez szefa Roberta i on musi realizować to, co zostało mu zlecone. Trudno nawet powiedzieć, że pracodawca sprawdza tę decyzję, bo mamy tutaj sytuację prezentującą, że Robert nie może zachować się inaczej. Jeżeli jest powiedziane, że ma zamówić bezalkoholowy koktajl, to tak ma zrobić. On nie jest w stanie się przeciwstawić. I w sytuacji, gdy zaczyna się przeciwstawiać, wszystko legło w gruzach. Wszystko zostało zniszczone. To, co budował przez lata, to, co zostało zbudowane przez jego pracodawcę. Więc mamy tę toksyczną relację zaprezentowaną w środowisku pracy, która wpływa walnie na całe życie pracownika. I to jest wszystko podporządkowane konsumpcjonizmowi, bo za to, że właśnie Robert realizuje chore żądze Raymonda, On dostaje piękne rzeczy, on dostaje cenne rzeczy, między innymi rakietę McEnroe'a, między innymi jakiś hełm, kask, cudowne rzeczy, które gdy próbuje sprzedać, okazuje się, że są totalnie bez wartości. Dlaczego są bez wartości? Bo Raymond tak ustalił, bo Robert nie może mieć wolnej woli. On chociaż próbuje się przeciwstawić, to nie może mieć wolnej woli. Dlatego wcześniej wspominałam o tym, że ma to charakter przypowieści, bo Raymond zleca Robertowi morderstwo. Ma zabić tego RMF-a tytułowego. I wtedy właśnie Robert się przeciwstawia, więc przypomina to biblijną przypowieść o tym, jak daleko się posuniesz, żeby czcić swojego Boga. Co dla niego zrobisz, gdy będzie cię wystawiał na próbę. I gdy Robert próbuje żyć swoim własnym życiem, próbuje wykształcić swoją wolną wolę, pojawia się odruch Pawłowa, wykształcone bezwarunkowe odruchy. On zachowuje się dokładnie tak samo, jak wcześniej nauczył go Raymond. On robi dokładnie te same rzeczy, okalecza się, tak poznaje kobiety, poznaje je w tych samych miejscach. On w ogóle ma tę samą pulę miejsc, do których się udaje. To jest jego zamknięta rzeczywistość. On nie żyje w otwartym świecie, tylko po prostu porusza się cały czas po tych samych strukturach. Nie jest w stanie wyrwać się z tej spirali, z tego cyklu, który tylko może się zakończyć tragicznie. No i on w końcu decyduje się właśnie na morderstwo RMF-a, tylko w zupełnie inny sposób niż to było oczekiwane, tylko po to, żeby ponownie wkupić się w łaski swojego szefa. Jeżeli chodzi o kwestie biblijne, to nie tylko właśnie przypowieść o tym, że jak daleko się posuniesz, żeby czcić swojego Boga, żeby wkupić się w łaski, ale też pojawia się pocałunek Judasza, moim zdaniem niesamowicie wymowny właśnie w tej historii. I ja nie bez przyczyny wspomniałam o odruchu Pawłowa, bo do psów to sobie jeszcze wrócimy. Odgrywają bardzo ważną rolę i są kolejnym kluczem, tylko nie tym, który pojawia się na pierwszy rzut oka, do zrozumienia tej historii. W drugiej właśnie opowieści o psach jest znacznie więcej. To opowieść tak z kronikarskiego obowiązku o mężczyźnie, który zatraca się w swoim szaleństwie w związku z tym, że jego żona zaginęła na morzu. I wszyscy już wiedzą, że ona nie wróci. Przyjaciele, środowisko pracy również o tym wie, komendant, i widzą, jak bardzo nasz bohater się w tym pogrąża, jak już nie jest do odratowania. I gdy już chyli się ku upadkowi, żona wraca. Wraca cała i zdrowa. Praktycznie nic się nie wydarzyło, ale on widzi w niej coś zupełnie innego. On dostrzega, że to nie jest jego żona. Tak bardzo ta paranoja już mu nakręciła wszelkie spirale. I on zaczyna wystawiać ją na próbę w związku z tym, że ona staje się służalcza. Ona wróciła i chce uszczęśliwić swojego męża. To nie jest tak, że to on ma ją uszczęśliwiać po tym, co przeżyła, tylko mamy tutaj takie typowe wzorce mąż-żona, że ona ma stłumić tę traumę, ona ma nie mówić o tym, co ją boli, ma tylko Podporządkować się temu, żeby zadowalać swojego małżonka. Małżonka, z którym ewidentnie coś jest nie tak i to widać od samego początku, od sceny na posterunku, gdy rozmawia z jakimś tam podejrzanym i mówi swojemu przyjacielowi później, że ten podejrzany to przypomina jego żonę, chociaż totalnie jej nie przypomina. On wszędzie ją widzi. On ma jakąś fantazję, wyobrażenie, które później, gdy ta żona rzekomo wraca, mówię rzekomo, bo to nie jest taka oczywista kwestia i nie jest zero-jedynkową kwestią bynajmniej, to ona w ogóle nie jest spójna z jego fantazją. I dochodzi do sytuacji tragicznych, bo ona dosłownie poświęca część siebie, odcina sobie palec i podaje mu go z kalafiorem. Znowu mamy tutaj logikę snów, bo to jest absurdalne, a on nawet tego palca nie je, tylko daje kotu. Kotu, który wcześniej osyczał żonę, co by mogło wskazywać na to, że jednak Daniel, ten mąż, ma rację, że to nie jest jego żona, że ktoś ją podmienił, że mamy tutaj do czynienia z jakimś spiskiem na wielu poziomach. Tylko że moim zdaniem tutaj wjeżdża ta kwestia, o której wcześniej wspominałam, motyw psów. Bo właśnie Emma Stone, wcielająca się w jego żonę, opowiada o tym, że ona śniła o wyspie psów, o tym, że była na wyspie, którą zarządzały psy i to ludzie byli podporządkowani tym psom i nie mogli przez to jeść normalnych rzeczy. Mogli dostać tylko jagnięcinę w określonych sytuacjach bardzo, bardzo rzadko, bo psy jadły mięso. Natomiast to, co było dostępne zawsze, to czekolada, która jest szkodliwa dla psów, więc ona zdecydowała, że będzie jeść tę czekoladę, bo jest zawsze dostępna. I raz, że można to interpretować jako chęć przetrwania, bardzo przemożną chęć przetrwania i interpretować w tym kierunku, że zeszła na stronę kanibalizmu. Mamy migawki, które to prezentują. Migawki, które są zaprezentowane z perspektywy męża, więc też trzeba na to wziąć poprawkę, ale z drugiej strony ja bym to bardziej widziała w kontekście tej dynamiki władzy, że ona wybrała czekoladę, bo czekolada jest dostępna, wybrała tego męża, nawet go nie kocha jakoś bardzo, ale jest, po prostu jest i jest dostępny i był dostępny i nawet jeżeli ma się przed nim płaszczyć, no to po prostu był i nie będzie musiała jakoś bardzo się męczyć w życiu, chociaż jak widać męczy się. I wracając do tego kota, bo zaraz o nim zapomnę. Kot na nią syczy, bo widzi w niej psa. Psy służą, koty nie. Ona zmieniła się nie pod tym względem, jak widzi to jej mąż, że to jest jakiś klon, że to jest jakiś spisek na wielu poziomach. Nie, ona się zmieniła w postać służalczą, w psa, tak jak te psy właśnie były na wyspie, tylko że tam było odwrócenie ról, bo tak jest łatwiej, bo tak jest wygodniej, bo nie trzeba odnajdywać się w chaosie życia, jeżeli jest się komuś podporządkowanym i ten ktoś podejmuje za nas decyzję. Tu też jest widoczna paralela pomiędzy pierwszą a drugą historią, bo żona Roberta też została mu wybrana, on nie musiał nic robić. Tak samo właśnie Liz, ona zdecydowała się, że Daniel będzie jej mężem, bo jest dostępny, bo nie będzie musiała się męczyć. Tak się zastanawiam, czy bardziej podoba mi się pierwsza historia, czy druga. Chyba teraz skłaniam się ku drugiej, bo tutaj mocniejszy jest wydźwięk tej opowieści, żeby nie narzucać tych nierealistycznych oczekiwań, żeby akceptować kogoś takim, jaki jest, ale też, żeby nie poświęcać siebie osobie, która nie jest w stanie tego docenić. To wszystko bardzo mocno wybija się z tej historii, która gdzieś tam błąka się na granicy absurdu, gdzieś tam błądzi pomiędzy rzeczywistością a snem, ale jednak ten wydźwięk jest tutaj bardzo, bardzo mocny. Tę historię można też interpretować dwojako, bo na sam koniec żona Daniela odbiera sobie życie, żeby się poświęcić. To jest ten największy akt poświęcenia, oddaje mu swoją wątrobę i w tym momencie w drzwiach pojawia się prawdziwa żona, ubrana właśnie w ten sam strój, co ta, która przed chwilą popełniła samobójstwo. I można to interpretować tak, że w tym momencie, w tym punkcie fantazja zrównała się z rzeczywistością i on dalej może się nad sobą umartwiać, no bo żona odebrała sobie życie, więc to jest spójne z tym, co działo się wcześniej, że ona tak naprawdę nigdy nie wróciła. Można też pójść w inną stronę, że on aż tak bardzo zagubił się w tej spirali szaleństwa, że on faktycznie spotyka się ze swoją żoną, tylko w świecie pośmiertnym, bo odebrał sobie życie, bo tak naprawdę to, co widzieliśmy, to była projekcja. To nie jest tak, że jego żona okaleczała siebie, jego żona popełniła samobójstwo, tylko on zrobił sobie krzywdę, bo widział to tak, jakby to była jego żona. Dlatego on miał jej projekcję snów. Ale to jest już kwestia bardzo, bardzo dowolna. To nie jest tak, że trzeba wybrać jedną interpretację i się jej trzymać. Po prostu Lantimos oferuje tutaj bardzo dużo ścieżek interpretacji tych historii. Pozostawia klucze, ale klucze, które pasują po prostu w zależności od tego, co chcecie dostrzec w tej opowieści i co najmocniej z Wami w tym momencie rezonuje. No i pozostała jeszcze trzecia opowieść. Trzecia opowieść, która rezonuje ze mną najmniej i zastanawiam się, czy jest to kwestia tego, że po prostu jest to trzecia historia i minęło już bardzo dużo czasu i seans stał się po prostu trochę męczący, czy faktycznie ta trzecia opowieść jest najbardziej chaotyczna. Mowa tutaj o przynależności przede wszystkim, o tym, jak bardzo i jak daleko można się posunąć, żeby przynależeć do jakiejś grupy. Tutaj akurat wybór jest fatalny, bo chodzi o kult. I bohaterka wpadła z deszczu pod rynnę, bo wyszła z przemocowej relacji i trafiła właśnie do kultu. Kultu, który wykorzystuje ludzi do własnych celów, jak to zresztą w kultach bywa. I ta przynależność pociąga za sobą potężne konsekwencje, bo musisz wyrzec się absolutnie wszystkiego, siebie, rodziny, swojej duszy, swoich wartości I podporządkować się absolutnie, totalnie, bo jeżeli tylko wyłamiesz się właśnie z tych szeregów, zrobisz coś na przekór, zrobisz coś, co jest tematem tabu, tak jak właśnie w drugiej historii tematem tabu był ten kanibalizm, tak tutaj tematem tabu są kontakty seksualne z innymi, koniec, zostajesz wyrzucony właśnie z tych szeregów. I właśnie nasza bohaterka chce do tych szeregów za wszelką cenę wrócić. Ponownie pojawia się motyw snów, ona widzi dwie kobiety, bliźniaczki i za wszelką cenę chce je odnaleźć. Okazuje się bowiem, że jest to samospełniająca się przepowiednia, bo jedna z nich ma potężne moce, jest w stanie wskrzeszać. Jest w stanie wskrzesić tego RMF-a. Dlatego wcześniej wspominałam o tym, że te historie się zapętlają. RMF zostaje wskrzeszony, je kanapkę i zaczyna się pierwsza opowieść. Ale można to interpretować na totalnie różne sposoby i można oglądać te historie w różnej kolejności i wyłapywać zupełnie inne nawiązania. W każdym razie to jest jedyna opowieść, która ma scenę po napisach i bardziej absurdalna ta scena po napisach być nie mogła, bo okazuje się, że kobieta, która potrafi wskrzeszać, ona ginie. I właściwie była to jedyna postać w całej tej historii, w całym filmie Rodzaje Życzliwości, która faktycznie była życzliwa i uratowała biednego pieska. Znowu pojawia się tutaj motyw psów. Więc tak naprawdę w pierwszej historii mieliśmy do czynienia z odruchem Pawłowa, że Robert powielał te wszystkie schematy, które zostały mu wpojone przez jego szefa, szefa, który właściwie kontrolował, nawet nie właściwie, po prostu kontrolował całe jego życie. W drugiej historii mamy służalczość, w ten sposób zaprezentowane są psy i odwrócenie tych ról we śnie, który jest samospełniającą się przepowiednią, ale podlegającą logice snów, tak? Bo w snach dzieją się rzeczy absurdalne i często sny można interpretować w sposób odwrotny, dlatego mamy taką dynamikę władzy zaprezentowaną na ekranie, a nie inną. I wreszcie trzeci sen, który również jest samospełniającą się przepowiednią, bo w końcu bohaterka odnajduje te bliźniaczki, tylko właśnie tutaj ten absurd wybija się najbardziej na pierwszy plan i w zakończeniu, gdy ta, która potrafi wskrzeszać, ta, która jest jedyną życzliwą postacią w całym filmie, umiera. I jeszcze w tym śnie, gdy te włosy zostają wciągnięte przez odpływ w basenie i ona jest uratowana przez te bliźniaczki pływające synchronicznie, to Emma Stone myśli o tym, że w tym momencie mogłaby umrzeć z głodu. Nie, że się utopi, bo właśnie tak działają sny, taki jest absurd snów. To nie jest tak, że można przyłożyć do tego jakąkolwiek logikę. I tak naprawdę na dobrą sprawę rodzaje życzliwości w całości podlegają logice snów, od samego początku do samego końca. Kluczem do zrozumienia jest ten utwór Sweet Dreams, to, że ktoś może chcieć cię wykorzystać i możesz czuć, że chcesz zostać wykorzystany. To wszystko cały czas się tutaj przeplata. Po drodze dostajemy pomniejsze klucze, klucze w snach, samospełniających się przepowiedniach, klucze w przypowieściach nawiązujących do Biblii, klucze w symbolice psów, klucze w nieśmiertelniku, który jest tutaj zduplikowany i to też miesza nam w głowie w drugiej historii, klucze pomniejsze, klucze zwodnicze I tak naprawdę wszystkie historie można interpretować na diametralnie różne sposoby, bo tak działają sny. Nie ma jednej prostej interpretacji. Zanim przejdę do podsumowania tego przeciągłego materiału, chciałabym także zwrócić uwagę na postać RMF-a, który pojawia się w tytułach, ale który pozornie nie odgrywa jakiejś wielkiej roli w tych historiach, bowiem RMF tak naprawdę nie wiem, jak się nazywa, nie wiemy, jak rozszyfrować ten skrót. Widziałam w internecie interpretację, że można do tego przyłożyć trzy słowa: redemption, manipulation, faith. Odkupienie, manipulacja, wiara. Co zdecydowanie pasuje, ale to nie jest nigdzie potwierdzone. Moim jednak zdaniem RMF może być interpretowany na przynajmniej dwa sposoby. Może być postacią, która nie ulega zmianie, może być osobą, która jest w stanie zachować swoje zasady, kręgosłup moralny w zmieniającym się świecie, w dynamicznym świecie, który cały czas wystawia nas na próbę. On jest ciągle jednostajny, on płynie z tym nurtem, on jest podporządkowany, ale to nie jest tak, że komuś podlega. Po prostu akceptuje to, co życie mu przynosi. Jeżeli ktoś ma go zabić, to go zabije. Jeżeli ktoś ma go wskrzesić, to go wskrzesi. Jeżeli jest jakaś karma, wyższa instancja, no to się pojawi. Właśnie w drugiej interpretacji widzę RMF-a jako wyższą instancję, Boga, postać, która się nie zmienia, bo jest ponad tym wszystkim i tylko przesuwa pionki po planszy, tylko rotuje tymi potrzebami, tylko rotuje tym, jakie mają popędy nasi bohaterowie i jakie funkcje. I sprawdza sobie, jak oni się zachowają, gdy zostaną dociśnięci, gdy zostaną zmienione zasady gry. Więc wydaje mi się, że obie interpretacje tutaj pasują, ale kto wie, co tak naprawdę Lantimos miał na myśli. I tak jak zasugerowałam w tytule, rodzaje życzliwości wcale nie są życzliwe. Życzliwość jest tutaj zmanipulowana. Życzliwość jest tylko po to, żeby osiągnąć jakieś cele, żeby ktoś, kto jest wyżej, pracodawca, ktoś, kto w dynamice władzy jest wyżej w danej historii, jak mąż, mógł osiągnąć swoje cele, żeby fantazja spotkała się z rzeczywistością. Życzliwości tutaj jest naprawdę bardzo mało, a jeżeli ktoś jest życzliwy, to kończy tragicznie. Rodzaje życzliwości są tylko pod płaszczem, żeby kimś zmanipulować, żeby wciągnąć go w grę i żeby osiągnąć to, co się chce, ale nie żeby ta osoba, która chciałaby coś osiągnąć, to faktycznie osiągnęła. I to wszystko jest przeplatane z tematami takimi jak konsumpcjonizm, jak kapitalizm, jak typowe role, których zmian niektórzy nie są w stanie przyjąć do wiadomości, jak poszukiwanie odkupienia w miejscach, w których zdecydowanie odkupienia nie powinno się poszukiwać. I z tą myślą Was zostawiam. Serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy. Podzielcie swoją opinią na temat całej produkcji, poszczególnych historii. Dajcie znać, która historia podobała Wam się najbardziej, bo u mnie w rankingu to jest chyba 2, 1, 3, chociaż jedynka prawie dorównuje dwójce. Też pewnie zadziałała tutaj świeżość, ciekawość, magnetyzm. I będzie mi również bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie ten kanał. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.